Oni chcieli wreszcie, żebym ja namawiał ludzi do kołchozu, żeby ludzie byli szczęśliwsi. Więc ja oczywiście zawsze mówię tak, owszem, dajmy sobie rękę, współpracujmy. Ja będę namawiał do kołchozu, a wy namawiajcie do kościoła. To będzie taka współpraca. A ponieważ oni nie chcieli się na to bardzo zgodzić, no zdecydowali się, że tego, że mnie usunęli. Kultura to jest najważniejsze, zaczyna się od człowieka, od wewnątrz. Jeżeli on jest szlachetny, jeżeli jest uczciwy, jeżeli on jest sprawiedliwy, jeżeli on miłuje, kocha, jeżeli przestaje nienawidzić, to to może dać tylko religia. Kultura jest tylko wówczas, kiedy jest człowiek wewnątrz kulturalny, prawda? A to zostało bardzo podniszczone i rzucone ludziom, tak jak ten rzucono ludziom no, materializm. Materializm.